Hej, tu Ula i witam Was na kanale Wypisane. Dzisiaj razem z Gosią przychodzimy do Was z styczniowym wrap-upem, of course. Ja tak się jaram tym, że to już jest drugi wrap-up styczniowy, jaki nagrywamy. Ja wiem, że to może nie jest nic specjalnego, ale no jesteśmy po tej rocznicy już i znowu się zaczyna ten rok. I kolejny wrap-up styczniowy, no mm, tak się tym jaram, naprawdę. W każdym razie styczeń moim zdaniem nie był dla mnie dobrym miesiącem. Przeczytałam siedem książek, co jak na mnie jest troszeczkę mało, bo ja e, zwykle czytam osiem dziewięć. Wiadomo, ta jedna książka mniej, dwie książki mniej, to nie jest dużo, natomiast mm, jeszcze patrząc na to, że te książki nie były jakieś szczególnie dobre, trochę, trochę przykro, ale mam nadzieję, że to będzie lepsze. Więc pierwsza książka, z jaką zaczęłam rok i to jest absolutnie największa tragedia, czyli Poza czasem Agnieszki Rusin. Ja tej książki chwilowo nie mam przy sobie, bo zabrałem Gosię, żeby zobaczyć moje dopiski, bo zaczynając tę książkę jeszcze zaczęłam notować moje głupie komentarze, natomiast kończąc to już była po prostu tragedia. I ja nie będę wam teraz opowiadać, jak doko- dokładnie były moje wrażenia i co dokładnie o, o, sądzę o tej książce, ponieważ albo wszedł, albo wejdzie film odnośnie tej książki, taki cały pół godziny recenzja ze spoilerami i tak dalej. Teraz tylko powiem, że nie znalazłam w tej książce ani jednego plusa, nic tu nie było dobre, była to książka tragiczna i nie tylko ja tak sądzę, bo czytałam komentarze na Goodreads, no i ludzie też uważają, że to jest po prostu tragedia. Drugą książką, jaką udało mi się skończyć, była Ania z Avonlea, albo to była trzecia, nie pamiętam już do końca. Ania z Avonlea, Lucy Maud Montgomery z wydawnictwa Algo, przełożone przez Ewę Łozińską-Małkiewicz i Katarzynę Małkiewicz. To jest ogólnie jakiś, no niby przekład, ale to nie wiem, ja nie wiem, po prostu jakiś taki najtańszy za pięć złotych z Carrefoura, najtańszy egzemplarz. Leżał u mnie już od kilku lat, więc wzięłam się, przeczytałam, a raczej przesłuchałam w audiobooku. Ania, ogólnie no, książki Ani po prostu opowiadają o Ani, która jest sierotą, przyjeżdża e, do, na Zielone Wzgórze i tam po prostu będzie, będzie toczy się jej po prostu jej życie. Ona jest taką osobą dość mocno marzycielską, e, żyje po prostu w swoim świecie troszeczkę. E, ogólnie ja nie jestem zbyt wielką senką, senką, fanką książek a, o Ani, natomiast no wiecie, czasami jak nie mam czego posłuchać, to sobie puszczę tą Anię i, e, i na pewno przeczytam trzeci tom, bo w trzecim tom, tomie jest wątek romantyczny. Ja lubię ten wątek romantyczny.
Więc na pewno przeczytam trzeci tom. Natomiast no Ania, no dla mnie nic szczególnego, szczerze mówiąc. Czasami się wynudzę, dlatego słucham w audiobooku, bo wtedy jakby, wiecie, nie muszę się za bardzo skupiać na tych wszystkich opisach, który, których jest tu bardzo dużo. Um, no ale Ania jest naprawdę całkiem spoko, moim zdaniem. Ja może nie tyle, co polecam, co nie odradzam i wiem, że na, naprawdę jest dużo fanów tej książki, ale ja nie jestem do końca jedną z nich. No, udało mi się jeszcze przeczytać Zaklęcia miłosne i inne katastrofy Angie Bennett? Bennett? Nie wiem, bo jest taka wymyślna czcionka, że ja nawet nie wiem do końca, jak ta autorka e, ma na imię. E, może Barrett? W każdym razie przełożone przez Monikę Wiśniewską, wydane przez Young. Chwila i będzie może tutaj ten Angie Barrett. Dobra, w każdym razie książka opowiada o tym, że mamy dziewczynę, której mama jest mm, mm, taką kobietą, która umie się porozumiewać z duchami. E, no i ta dziewczyna odkrywa pewnego dnia, że umie pisać zaklęcia miłosne, e, które pisze z koleżanką. Potem się okazuje, że te zaklęcia miłosne naprawdę działają. E, no i wywołują pewien chaos. No i ta dziewczyna oczywiście będzie musiała temu chaosowi zapobiec. E, ogólnie wątek z tymi zaklęciami był naprawdę spoko. Tylko że ten wątek to jest jakaś jedna czwarta książki, a pozostała część książki to jest wątek miłosny, który był beznadziejny. Mi się ten wątek nie podobał, był zbyt pośpieszony, a wytłumaczenie potem praktycznie na samym końcu, czemu ten wątek był taki pośpieszony, i tak mnie nie kupiło, bo potem wytłumaczenie tak to jeszcze bardziej przyspieszyło, więc nie, I'm sorry, ale mnie ten wątek po prostu nie kupił. Był przyspieszony, taki mało realistyczny. E, I know, czemu był mało realistyczny, ja wiem, bo to jest wyjaśnione, ale ja i tak tego nie kupuję. W sensie ta osoba, z którą główna bohaterka ma wątek romantyczny, no nie, nie, jakby nie, nie mogę jej dużo zarzucić, natomiast po prostu no to nie jest ten taki typ osoby, którą ja lubię za, na, po prostu na crusha głównej bohaterki, no nie? Więc, yy, więc no nie. Yy, a poza tym, no, poza tym beznadziejnym wątkiem miłosnym, naprawdę ten y, cały wątek zaklęć i tak dalej mi się bardzo podobał, tylko że go, jego po prostu jest za mało, a za dużo y, tej miłości całej, która jest tutaj potrzebna, ale moim zdaniem nie w tak dużym stopniu, więc niestety książka na minus. Udało mi się skończyć też całą serię, a raczej tą część serii, która wyszła w Polsce, serię Stalking Jack the Ripper, czyli pierwszy tom Jak podejść rozpruwacza i drugi tom Jak upolować Drakulę. Drakulę. E, autorem jest, autorem, autorką, osobą autorską, nie wiem, e, Kel, Kelly Man- Maniscalco? Nie wiem, I'm sorry, nie pamiętam. W każdym razie wydawnictwo Must. I to jest mm, seria, która się dzieje w dziewiętnastym albo dwudziestym wieku w Londynie. E, No i mamy tam główną bohaterkę, która interesuje się medycyną sądową, czyli wiecie, grzebaniem w trupach. Tak, tak. Eee, I eee, no ona będzie tam musiała rozwiązać zagadkę Kuby Rozpruwacza, bo pewnego dnia okazuje się, że ktoś morduje kobiety, wszystkie mniej więcej w takim samym wyglądzie. No i główna bohaterka chce odkryć kto i zapobiec temu, ponieważ ona wygląda dokładnie, bardzo podobnie do tych wszystkich zamordowanych kobiet, no i wiadomo, nie chce też być kolejną ofiarą tej osoby. Bardzo, bardzo cudowna seria. Ja uwielbiam ją, yy, zakochałam się, ponieważ strasznie dużo zagadek, medycyna sądowa.
Ja bardzo lubię grzebanie w trupach, w ogóle trupy i tak dalej, jakkolwiek to o mnie nie świadczy, bo po prostu mm, ja lubię taki dreszczyk emocji, no nie?
I pierwszy tom podobał mi się za wstęp, za w ogóle za zagadkę i tak dalej, natomiast zakończenie było takie so-so. Natomiast drugi tom, tak jak cała fabuła była okej, tak zakończenie totalnie rozwaliło mi mózg, bo w pierwszym tomie umiałam przewidzieć to zakończenie. Gdzieś na jakimś siedemdziesiątym procencie ja już wiedziałam, kto faktycznie jest tym mordercą. Tak w drugim tomie ja totalnie rozsadziło mi czaszkę, kiedy ja się dowiedziałam, kto za wszystkim stoi. Więc wow, szacun po prostu dla osoby autorskiej za zrobienie takiego zakończenia. Poza tym bohaterowie. Thomas. W pierwszym tomie ja zrozumiem wszystkie osoby, które na początku nie lubiły Thomasa, bo w pierwszym tomie on, Tom jest, Thomas jest irytujący. Natomiast w drugim tomie kocham, kocham. Natomiast na przykład Audrey Rose, czyli nasza główna bohaterka, w pierwszym tomie jest fajna, w drugim tomie jest irytująca, więc wiecie. Nieważne. Wracając w ogóle do tych wszystkich zagadek, no nieprzewidywalne, ciekawe, dużo różnych tropów. Eee, no i przede wszystkim ten klimat tego starego Londynu też mega, mega fajny. Ja w ogóle bardzo lubię Londyn, więc, e, więc te wszystkie wydarzenia też mnie dodatkowo bardziej ekscytowały, tym bardziej, że ja byłam w Londynie w wakacje i za każdym razem, kiedy czytałam o jakimś miejscu, w którym byłam, to ja miałam taką ekscytację, wow! Więc nie, w ogóle mi się ta seria bardzo podobała. Na pewno będę czytać kolejne tomy i Wam też bardzo, bardzo polecam, bo myślę, że możecie się świetnie bawić, tylko wiadomo, tutaj jest parę drastycznych opisów ze względu na tę medycynę sądową, więc jak ktoś nie ma mocnych nerwów, to albo będzie musiał je mm, przewinąć te opisy, albo po prostu nie czytajcie tej, tej książki, no bo wiadomo, tutaj no, jest dość sporo trupów. E, udało mi się też przeczytać e, opowieści z Narni, Podróż wędrowca do świtu C S Lewisa, przetłumaczone przez Andrzeja Polkowskiego i wydane przez Media Rodzinę. To jest trzeci tom opowieści z Narni. E, tutaj mamy już tylko Łucję i Edmunda, którzy e, dostają się do Narni razem ze swoim kuzynem na, na pokład wędrowca do świtu, czyli pewnego statku, na którym e, płynie książę Kaspian, e, żeby odnaleźć bodajże siedmiu baronów. E, wiadomo, pojawiają się tutaj, pojawia się tutaj Aslan, którego wszyscy chyba kochamy.
E, I ja też go absolutnie uwielbiam. W ogóle Narnia to jest bardzo ciekawa seria z cudownie wykreowanym światem, cudownie wykreowanymi zwierzętami. Zwierzętami, zwierzętami, no i ogólnie postaciami, z naprawdę mm, wspaniałym, wspaniałą fabułą, bo tutaj też ta historia jest bardzo, bardzo wciągająca i nie nudzi przede wszystkim. Opisy są bardzo ciekawe i jeśli ktoś mi nie wierzy i nie chce czytać tej książki na początku, to obejrzyjcie film, bo film też jest naprawdę, naprawdę dobry. Eee, I mnie film zachęcił do przeczytania i drugiego, i trzeciego tomu i myślę, że przeczytam kolejne. Teraz jakoś ma wyjść też e, czwarty tom w formie filmowej, więc e, myślę, że obejrzę, ale to już raczej nie będzie to samo. E, natomiast ja naprawdę gorąco polecam całą serię Narnii, bo to są genialne książki i myślę, że każdy powinien mieć w swoim T B R, T B R-u, T B R-ze życiowym, ponieważ są naprawdę wyjątkowe. I ostatnia książka, jaką przeczytałam, to Syzyfowe prace Stefana Żeromskiego, wydane przez wydawnictwo Ibis. Ojejku. Nie, słuchajcie, ja wiem, to jest lektura szkolna, ja musiałam ją przeczytać. Jakby są gusta i guściki, ale no ta książka poza tym całym wątkiem rusyfikacji i tego, jak kiedyś wyglądały polskie szkoły, to jest o absolutnie niczym. W sensie, wiecie, tutaj w ciągu dwustu stron jest opisane dziesięć lat życia głównego bohatera. I jakby, wiecie, tu jest jeden rozdział taki piętnastostronowy na jeden rok jego nauki. Co mnie w ogóle przeraża troszeczkę, bo ja trochę nie rozumiem, jak można rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni streścić w piętnastu stronach. Tutaj, i wiecie jeszcze z czego sto stron, myślę, tej książki to jest opis nauczycieli i w ogóle przyjaciół tego chłopaka, który połowa w ogóle tego to jest nam do niczego niepotrzebna. Także ja po przeczytaniu tej książki po prostu musiałam prze- przeczytać opisy postaci i streszczenie, bo ja nie pamiętałam już żadnych imion. Poza, naprawdę, poza imieniem głównego bohatera i jego przyjaciela nie pamiętałam nic. Żadnego imienia. Tak jak jeszcze wiecie, fabułę coś tam pobieżnie pamiętałam, bo tu się praktycznie nic nie dzieje, więc każde jakieś większe wydarzenie się pamięta. Tak po prostu imion nie byłam w stanie zapamiętać. I to tyle, co wam o tym powiem, no bo wiadomo, to jest lektura szkolna, więc nie zamierzam o tym zbyt dużo się rozwodzić. Mam nadzieję, że moja część filmów wam się podobała i błagam, żeby styczeń był lepszy, bo to, co się tutaj działo, to w większości tragedia, oczywiście poza serią Stalking Jack the Ripper i Narnią, to no było ciężko. Eee, także co, widzimy się w następnym filmie i zapraszam was do teraz, te, zapraszam was teraz do części gości. Pa!
A więc hej wszystkim, z tej strony Gosia, witam was. Nie, jeszcze nie witam, bo Mam chwilkę. O, i witam was w kolejnym e, w części naszej, mojej części tego filmu. Jak wiecie, jeżeli oglądaliście film kawałek Uli albo po tytule, to <laughs> dzisiaj mamy, e, przychodzimy was z wrap-upem, wrap-upem stycznia. U mnie w styczniu było pięć książek, ze względu na to, że trafiła mi się niefortunna lektura i był styczeń, a styczeń to jest zawsze miesiąc ogarniania. W lutym będzie lepiej, e, ponieważ mam ferie. A jak się okazało, wszyscy wyjeżdżają w drugim tygodniu, a w drugim tygodniu jestem, więc nie będę i tak miała kiedy się spotykać ze znajomymi, e, więc będę siedzieć i czytać. Więc bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Zacznijmy sobie od najmniejszej książki, o której dużo wam nie powiem, ponieważ jest to lektura. Z Syzyfowej pracy Stefana Żeromskiego. To opowiada o Marcinku, który dał się zrusyfikować. Że tak powiem. E... Zajęła mi zdecydowanie za długo jak na książkę, która ma, nie ma nawet dwustu stron. Normalnie bym ją przeczytała w jeden dzień, a tak to się strasznie osiągnęła. E, I czytałam ją no, zdecydowanie za długo. E, teraz mam Syzyfowy pra- wróć, Kamień na szaniec ma, natomiast Kamień na szaniec powinno mi raczej pójść szybciej i lepiej, gładziej, bo one są podobno dobre. Nie wiem, to było odklejone i generalnie, no nie. Jakby ja rozumiem, może jakbym to przeczytała za parę lat, jakbym była starsza i jakbym jakby nie, nie czytała tego z przymusu, to może by było lepiej, natomiast teraz to uważam, że było fatalne. Gorsze niż Pan Tadeusz czy Quo Vadis, mimo iż przy Quo Vadis też mówiłam, że było złe, jak czytałam. Natomiast tutaj już yy, uważam, że faktycznie ta książka po prostu, ona po prostu do mnie nie trafiła. Natomiast idziemy do kolejnej książki, która tak dla do mnie bardzo trafiła, czyli do Pasujemy do siebie, Emmy Lord yy, w tłumaczeniu Katarzyny, Katarzyny Baczyńskiej-Chojnackiej. I generalnie, jak wiecie albo nie wiecie, teraz zaraz, jutro? Nie, nie wiem, kiedy wy to widzicie. Jak to nagrywam, to jest siódmy, czy jutro wychodzi mm, oficjalnie trzecia książka tej autorki, chyba ostatnia jej napisana, e, czyli Gdy nadarzy się okazja, to ja się zarzekałam, że nie przeczytam, a oczywiście przeczytam. E, no ale wracamy do Pasujemy do siebie. Pasujemy do siebie opowiada historię Abby, która kiedyś dla żartu wysyła swój test D N A. No i okazuje się, że ma siostrę. E, no i one próbują odkryć, dlaczego tak się stało, że nie mieszkały razem, skoro ona to jest w ogóle chyba bliźniaczka. Nie, przepraszam. To nie jest jej bliźniaczka, ona jest tam rok starsza, ta siostra. Eee, generalnie jest to też je, delikatny wątek romantyczny, natomiast on jest bardzo delikatny, bardzo subtelny. To nie jest tak jak Tweet Cute, w którym mieliśmy jakby wszystko wokół tego wątku romantycznego. Ten wątek jest bardzo delikatny, e, taki uważam, że fajny dla osób, które nie lubią dużo wątku romantycznego, ale lubią jak on jest. Mm, kocham tą książkę za vibe. Ogólnie vibe tej książki, cały ten, bo one jadą na obóz razem. Cały ten vibe obozu, y, jeziora. Mi się to kojarzy z moim jednym z obozów, które mi, miło wspominam.
E, tam też właśnie było jezioro i trochę taki sam vibe był jak tutaj, bo mieszkaliśmy w namiotach takich jakby domkowanych trochę. To był taki namiot, tam była podłoga, łóżka normalnie, natomiast właśnie vibe był bardzo podobny na tym obozie jak tutaj. E, I to mi się bardzo miło kojarzyło. Więc jakby za sam vibe obozu jest naprawdę duży plus. No i to jest Emma Lord, przez co się dosłownie płynie. To jest, ja uwielbiam te książki, po prostu uwielbiam Emmę Lord. To, jak ona pisze, to jakich ona kreuje bohaterów. E, zarzekałam się, nie przeczytam, że, że nie przeczytam, gdy nadarzy się okazja, bo uważam, że opis brzmiał nudno, natomiast przeczytam. <laughs> Bo ja po prostu lubię tą autorkę. Ona daje mi totalny, to jest dla mnie komfort i totalny. E, bardzo lubię te książki. No za vibe, tak? Jeszcze jakbym to czytała na obozie, to w ogóle myślę, że miałabym mieć lepszy vibe, natomiast sorry, nie wytrzymałabym do wakacji, bo w tym roku to siadę na wakacje nad, na obóz nad jezioro, więc vibe jest podobny. Dalej czytałam coś totalnie innego, z, totalnie z innej beczki, czyli Wściekłość wody, Ace Kowal, przetłumaczony przez Annę Studniarek. Eee, generalnie tutaj w tej książce to wygląda trochę inaczej. I ja bardzo chciałabym opowiedzieć, natomiast ja wiem, że to będzie spoilerowe. Dlatego umówmy się, że ja opowiem. Jeżeli kogoś nie chce spoilerów, to przewincie sobie, aż będę trzymała Marasi. Nie, to nawet nie będzie w sumie spoilerowe. Czy to będzie spoilerowe w ogóle? Nie. Generalnie to jest jednak bezspoilerowe. Eee, bo doszłam do wniosku, że nie będę nic spoilerowego mówiła, bo wszystko, co chcę powiedzieć, jest z tyłu. Eee, I to nie jest spoiler, bo jakby to wiemy od początku. Dobra. Generalnie clue jest takie, że tutaj Wala wraca na południe po wojnie, co nie jest spoilerem, bo to jest na tyle na tyle tam trzeciej części. Więc generalnie clue jest takie, że ona wraca na południe, czyli tam skąd przybyła, i relacja jej i Aldika ulega diametralnej zmianie, ona jest dużo dojrzalsza. Ta relacja faktycznie teraz jest zdrowa, bo ona przez trzy tomy, nie, nie trzy, dwa tomy zupełnie nie jest zdrowa. Umówmy się, nie. E, natomiast tutaj ona faktycznie jest zdrowa, e, dużo zdrowsza niż była i taka faktycznie dobra jest ta relacja. E, są tu smutki, to już jest ta część, w której będą smutki, znaczy one są przez całą książkę, natomiast tej, w tej już jest tak czuć to, szczególnie końcówka. Generalnie ze względu na to, że ta książka, wiem, ta część jest taka trochę bardziej melancholijna niż reszta, jest mniej zwrotów akcji, nawet tak są, to przez to, że jesteśmy w takiej trochę melancholii, to mniej zwracamy na nie uwagę. E, natomiast co nie zmienia faktu, że ta książka jest bardzo dobra. E, jest po prostu inna. E, nie spodzie- na pewno nikt się z nas tego nie spodziewał, że ona będzie taka. I jest bardzo dobra, na pewno będę czytać Kryształową Koronę, yy, bo chcę wiedzieć, jak zakończy ten cykl. Niektórzy mówią, ja sobie czytałam trochę recenzji i niektórzy mówią, że jest bardzo dobre to zakończenie, a niektórzy, że nie, <laughs> więc jakby wiecie. Ale tak samo było z Olimpijskimi Herosami. Polecam. Ten tom jest inny, ciekawy, nie gorszy. Oczywiście boom na końcu jest jakby... Szanujemy za to boom. E, natomiast e, trochę tutaj się zmienia wszystko o sto osiemdziesiąt stopni w tym tomie. Nie wiem, czy mi się podoba ten zabieg, e, ponieważ to jest tak trochę jakby autorce się znudziło pisanie o tym i totalnie zmieniła zabieg. Znaczy totalnie o sto osiemdziesiąt stopni zmieniamy wszystko w tej książce. Więc nie wiem, czy mi się to do końca podoba. Ale jest dobra, to są jednak, wiecie, bohaterowie znani i lubiani. Teraz będzie mniej ciekawie yy, i mniej dobrze, ponieważ Maresi. Marii Turs... O, mama! <laughs> Turschaninow. Nie, nie, przepraszam, nie jestem w stanie przeczytać tego. Czyli pierwsza część Kronik Czerwonego Klasztoru. Yy, mm, nie podobała mi się. Byłam nastawiona na coś zupełnie innego. Jedzie, była recenzja w moim vlogu, taka generalnie trochę krótsza. Byłam nastawiona na coś zupełnie innego niż dostałam. Ym, I teraz tak. Jeżeli chcecie to czytać, to nie czytajcie tyłu, ponieważ rzeczy z tyłu to... Mm, konkretnie ta druga część, to niestety jest później. I gdybym ja nie przeczytała tyłu, to może by mnie to jarało trochę bardziej niż jak przeczytałam tył. Uważam, że tu po prostu za dużo zdradza. Jeżeli przez to, że ta książka jest taka krótka, to mamy, jesteśmy obrzucani informacjami, a potem z drugiej strony tych informacji nie ma prawie w ogóle. Czyli generalnie nie daje nam się tego przetrawić, jest za dużo imion moim zdaniem i po prostu ona jest miejscami nudna i ten feminizm też... Ja chyba jednak wolę feminizm w takiej wersji naszej, czyli nie wiem, dziewczyna chodzi do szkoły, no rozumiecie, mniej tego, że typiary się zamknęły na wyspie i tyle, nie? Mm. Oczywiście szanuję wszystkich zwolenników tej książki, bo potrafię też dostrzec jej walory, jakby za które ludzie ją pokochali, bo to jest klimat, tylko to nie jest chyba do końca mój klimat tej książki, bo ona jest taka trochę mroczna i mi to po prostu chyba nie siadło, to ta mroczność tej książki. Yy, nie będę czytać na, na, na Ondla, na Ondelu i na pewno nie będę czytać Listów Maresji, niestety. Yy, no bo nie siadła mi ta książka, tak? Yy, ona opowiada o... Powiem wam tak, powiem wam to, co moim zdaniem ma, warto yy, i nie czytajcie tyłu. Generalnie ta książka opowiada o wyspie i na tej wyspie są tylko kobiety. To jest wyspa generalnie, na której są kobiety, rządzą kobiety i w ogóle. Yy, I poczekajcie, i to jest tyle, co ja wam powiem, ponieważ uważam, że reszty jakby nie potrzeba. Jeżeli to was zaciekawiło, to czytajcie. Ogólnie logiczne jest, że ten tył jest bardziej ciekawy, no ale mówię, on po prostu dużo zdradza, moim zdaniem za dużo. Nie podobała mi się ta książka.
To trochę przykre, bo liczyłam na coś bardzo dobrego, a dostałam coś bardzo średniego. Jedyne, co mi się podoba w tej książce, to jest okładka, bo nie wiem, czy widzicie, ale... Znaczy ona ma swoje dobre aspekty, nie? Ma, jakby ja potrafię zrozumieć, czemu ludzie ją pokochali. E, ta wyspa to jest jakby głowa kobiety. To jest fajne. No i jest gdzieś tu ten feminizm, więc okej, umówmy się. Jest lepsze niż ca- cała szkoła mówi o mnie. E, I muszę, idę się przywitać z mamusią. Zaraz, albo dobra, już dokończę y, gadanie. I została mi ostatnia również bardzo dobra książka, czyli... Sorry. The Inheritance Games dwa, e, Dziedzictwo Hartwhornu. E, to była wina tego, że ja po prostu kiedyś siadłam, czytałam pierwszą stronę i mówię nie. Bo ja byłam na rozmowie z Ulą e, i Ula mówi, no to przeczytaj pierwszą stronę. I ja zaczęłam czytać, mówię, Ula nie, bo ja to przeczytam. Mamusia idzie. Jennifer Lynn Barner, e, przetłumaczone prze-, powiedziałam tłuma-, nie powiedziałam tłumaczki. Pisałam tłumaczkę. Języka szwedzkiego przełożyła Patrycja Włóczyk. The Inheritance Games dwa. Jennifer Lynn Barner, Barner, przepraszam, przetłumaczone przez Macieja Potulnego. E, druga część e, dobrze znanej serii, e, o której ja nie będę mówić, ponieważ Ula o tym mówi w prawie każdym filmie. E, The Inheritance Games generalnie op- nie będę mówić, po czym mówię. Tak, to ja. Dzień dobry. E, opowiada o dziewczynie, która w pewnym momencie dostaje spadek po człowieku, którego z pozoru nie zna. No i tam się różne dziwne rzeczy dzieją. Druga część. Niestety uważam, że cała zagadka jest gorsza. Sorry. W pierwszej części wypadało to lepiej, natomiast cała relacja jest lepsza. <laughs> Ehm, jest, trzyma poziom, umówmy się, trzyma poziom. Ehm, natomiast cała relacja, um, na, natomiast cała ta zagadka jest moim zdaniem trochę mniej ciekawa niż była w pierwszej. Z racji tego, że tutaj po prostu no, to jest kontynuacja pierwszej, nie? Możemy zawsze, że... Myślę, że trzeci tom ma szansę być bardzo dobry, ponieważ to będzie tom finałowy. O Jezu, skończyła się zupełnie inaczej niż się spodziewałam. Trochę czuję taki lekki niedosyt yy, po tym, jak się skończyła, natomiast no wyjaśniła wszystko, więc yy, generalnie o, zamknięte zakończenie, więc jeżeli ktoś chce zakończyć i nie czytać trzeciego tomu, to jest jak, jak najbardziej, bo w pierwszym tomie było otwarte zakończenie, a tutaj jest zakończenie zamknięte, więc jeżeli ktoś nie chce czytać kolejnego tomu, to po prostu nie musi. Mm, tutaj też jest dopisek Uli. Ula wreszcie polubiła Jamesona. Jameson jest super. Tak? Mm, tak. Polecam całą serię generalnie. Yy, ciekawa. Ciekawa. Jeżeli chodzi o to, co czytam, to czytam Jak prowadzi Drakulę, ale to jest a na osiemdziesiątej stronie to jest nic, bo ona ma tam czterysta sześćdziesiąt. I słucham i czytam sobie na telefonie Dory i to jest w połowie. Natomiast to w podsumowaniu lutego, dobra. Ja e, razem z koniem Jackiem, Fredrem, Rudą, Ulą i moim słyszącym księdzem życzę wam dobrego dnia, tygodnia ferii, bo wiem, że ten film wchodzi zaraz przed ferią. Znaczy ferii ma z...
Nie, nie ferii. Ula, wytniesz to. Weekendu, czy czego tam sobie chcecie. Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.